Krótka informacja od partnera dzisiejszego odcinka dotycząca oszczędzania podczas zakupów online, czyli Alerabat. Jest to serwis, który dzięki wtyczce do przeglądarki lub aplikacji na telefon jest w stanie zaoszczędzić Twoje pieniądze. Wtyczka działa w tle, czyli nic nie musisz robić, a ona automatycznie wyszukuje najlepsze dostępne rabaty w internecie i wybiera ten najkorzystniejszy dla Ciebie. Przy każdym zakupie dzięki wtyczce otrzymujesz informację o cashbacku. Cashback, czyli zwrot części wydanych pieniędzy, które wracają na Twoje konto. Oszczędzasz podwójnie. Warto podkreślić, że ta wtyczka działa na wielu sklepach online, dzięki czemu możesz korzystać z niej praktycznie wszędzie. Korzystanie z wtyczki jest całkowicie darmowe, dlatego że Alerabat zarabia na prowizjach od sklepu, a nie od ciebie. To oznacza, że nic cię to nie kosztuje, a możesz tylko zyskać. To teraz najważniejsze, czyli jak zacząć oszczędzać. To bardzo proste. Wystarczy pobrać ją z linku w opisie, wejść na stronę sklepu, dodać produkt do koszyka i przejść do niego. I wtedy pojawi ci się informacja od Alerabat, która pokaże ci najlepszy sposób na oszczędzanie. Klikasz aktywuj, zakładasz konto, a gdy zobaczysz informację o aktywowanym cashbacku, klikasz przetestuj kody. Gotowe. Nie przegap okazji i pobierz wtyczkę lub aplikację Alerabat z linku w opisie już teraz.